Od czwartego maja w Działdowie otwarty będzie punkt masowych szczepień przeciw COVID dziewiętnaście. Przygotowany został na sali Zespołu Szkół numer jeden przy ulicy Grunwaldzkiej.
Jesteśmy w zespole szkół na ulicy Grunwaldzkiej. Przygotowujemy tutaj punkt szczepień masowych. W naszych planach jest zaczęcie działania w początkach maja, od czwartego maja. Będziemy na to przygotowani. Przepustowość przygotowujemy się do około dwóch, ponad dwóch tysięcy tygodniowo. Zapewniamy pełne bezpieczeństwo w trakcie szczepienia, obserwacje po i bardzo, bardzo zachęcamy społeczeństwo powiatu działdowskiego, aby skorzystało z tej oferty. To jest bardzo ważne. To pozwoli nam w jakikolwiek sposób zapanować nad tą pandemią.
Koordynatorem i jak gdyby odpowiedzialnym za organizację tego punktu jest dyrekcja szpitala, czy pan, pan dyrektor Ireneusz Weryk. On wraz z własnymi, z swoimi pracownikami przygotował i specyfikację na sprzęt, jak również i samą organizacyjną stronę całego procesu szczepienia. W tej chwili już, jak widzimy, jest ten sprzęt ustawiany. Rozpoczyna się faktycznie uruchomienie punktu czwartego maja, więc jeszcze, jeszcze jest troszeczkę czasu, część sprzętu jeszcze jest w drodze. Mamy nadzieję, że w przyszłym tygodniu już będziemy mieli w stu procentach punkt przygotowany do, do szczepień. Moglibyśmy to już dzisiaj robić, ale, ale jeszcze dopracujemy go, także w przyszłym tygodniu będzie już w stu procentach funkcjonował. Powiat działdowski przekazał siedemdziesiąt tysięcy złotych na zakup sprzętu, wyposażenia właśnie tego, który tu jest w tym punkcie szczepień powszechnych. Ale cieszymy się z tego, że bardzo mocno zaangażował się dyrektor zespołu szkół, który tutaj udostępnił tą salę gimnastyczną, tą mniejszą salę gimnastyczną. Do tego oczywiście organizacyjnie przygotowuje się do matur, więc to też jakieś, jakieś wyzwanie dodatkowe, zadania, musi troszeczkę inaczej sobie to wszystko zorganizować, ale jest bardzo mocno zaangażowany. Część wyposażenia, które tu jest, jest to wyposażenie szkolne, czyli krzesełka, ławki, jakiś powiedzmy inny, inny sprzęt, ale oprócz tego organizacyjnie jest tutaj bardzo dobrze przyjęty ten punkt i przy pomocy dyrekcji szkoły bardzo dobrze to wszystko funkcjonuje. A jak widzimy, pani zastępca dyrektora, pani Sokół, również od strony personelu przygotowała wszystko do przyjęcia naszych pacjentów do szczepień, naszych mieszkańców do szczepień, więc tu wszyscy jak gdyby mocno zaangażowani i mamy nadzieję, że Jak tylko będzie duża ilość szczepionek, to będziemy mogli szczepić więcej niż jest to przewidywane, czyli nie tysiąc sztuk tygodniowo, ale jesteśmy przygotowani do dwóch i pół tysiąca tygodniowo szczepień. Jesteśmy w stanie zrobić, także mamy nadzieję, że w krótkim czasie naszych mieszkańców naszego powiatu zaszczepimy.
Pierwsze i najbardziej dotkliwe obostrzenia są już zdejmowane. Miejmy nadzieję, że wraz ze wzrostem ilości zaszczepionych osób na zawsze pożegnamy pandemię.